<clears throat> Szanowni Państwo, już kończę wojaże na <laughs> Żródła Królewskie. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego weekendu. Znaczy w zasadzie niedzieli, no i świątecznego dnia 11 listopada. Coś tam wrzucę, może mi się uda gdzieś na ten dzień świąteczny coś ciekawego złapać. No chciałbym. Także przepraszam za wszelkie niedogodności a propos nagranych filmików, ale myślę, że chyba powinny wyszły. Puściłem, że kiepski zasięg był, ale bezpośrednio z smartfona puściłem, poszło i powinno być dobrze. I takie są spotkania co roku. Także no, w moim środowisku krótkofalowców, powiedzmy, no. Fajnie to też było. No i chłodno było. Ja wiem, nie przeziębiłem się, bo jestem ciepło ubrany. Myślę, że kawę piłem gorąco i herbatę i parówki były i to i tam. Znaczy kiełbaska, przepraszam. Widzieliście, samemu można było sobie kupę ludzi ciekawych z tamtego czasu, świeżych, także można było. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do następnego.